Hello there. O ja pierdzielę, nie, nie, nie. Znowu jasna strona, ile można? Ile można? Ja już naprawdę żygam tą jasną stroną mocy, żygam. Dajcie mi ciemną stronę mocy. Ciemną stronę chcę, a nie jakąś jasną, kurde. I sobie wezmę... Nie. Nie chcę Tatooine. Już byłem na Tatooine. Nie chcę znowu Tatooine. Dajcie mi, kurde, jakąś fajną rozgrywkę. Damy sobie o więcej obrażeń. Zobaczymy, ile w sumie obrażeń. Ile w sumie obrażeń można wykrzesać z hrabiego Sudoku. Zobaczymy, zobaczymy. Zaraz wam pokażę kartę, jak będzie. Ale po ciemnej stronie mocy, dobra, wreszcie. Ech, ile można po jasnej, ile można po ciemnej, po jasnej stronie mocy, kurde. Nie? Hrabia Dooku zadaje jeszcze większe obrażenia w trakcie działania zdolności Fechmistrz. To już było, to już miałem. Tutaj sobie zmieniłem na dominację. Więcej obrażeń i będzie krytycznym. Okej. Będzie krytycznym obrażenia. Mhm. Dobra, zobaczymy sobie. Zobaczymy sobie zatem, ile można wykrzesać obrażeń z hrabiego Sudoku. Z tych kart, nie? Z tych kart. O kurde. Dobra, zobaczymy sobie. Oczywiście jesteśmy w piżamce.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie. Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
Dobra, chodźmy sobie na górę.
Moc już opuściła obrońców galaktyki.
Patrzcie! Na 3 strzały są bohaterowie. Ja pierdzielę, jakie potęga. Jaka potęga. Haha! Kurde, ja też nie mogę zostawać obrażeń. Ja pierdzielę. Kurde. Ale niestety ja mam mało staminki, jeśli nie mam tej karty fajnej na staminkę. Finezja się nazywa.
Masz zgładzić tych powstańców. Bez wyjątku.
Dobra.
Dzisiejsza bitwa otwiera nam drogę do Coruscant.
Cyk. Kurde. Jakiś mi...
Dobra, żółty pies, kurde, znowu. Oj! W dupę jeża, dlaczego mam tak małą staminę? Ja jestem przyzwyczajony do bardzo dużej staminki u hrabiego Dooku, a tutaj mi... O, patrzcie, jakie obrażenia krytyczne, ja pierdzielę. Dobra. Zobaczmy sobie, jak się nam odnowi duelist. Jak się nam wszystko odnowi. Cyk. <gasps> Patrzcie, ile możemy napierdzielać. Ty. O!
Obejmuje prowadzenie.
Potężne.
Oto potęga ciemnej strony mocy.
Tylko niestety ma swoje też ograniczenia, bo nie mam karty na staminkę.
Mój mistrz tego pragnie.
Okej, okej. Mój mistrz tego pragnie. Dawajmy go. Dobra. Gościu. Kurde, jak mu się szybko ta staminka się wyregulowała. <laughs> Patrzcie! Jakie obrażenia horrendalne. Dobra, schodzimy. A nie ma tutaj nikogo już. Świetnie. Bo się pozabijali.
Jedi samolubnie strzegą swej starości.
Aha, zobaczmy.
Ciemna strona jest znacznie
Oczywiście raz. Kurde, szybko. Dobra. Dobra. Ty, co się tutaj dzieje? Halo? Czy ktoś tutaj zejdzie łaskawie, czy mam... O, dobra, chyba zejdzie. <laughs> Zejdziesz do jaskini lwa, kolego. Kurde, ale mnie wywiało z butów. Ale mnie wywiało z buta. Ale zobaczymy, kolego złoty. O, kurde.
Twoje wykonują teraz moje polecenie.
Poczekaj. Kurde! Co tak długo wyczekujesz? Kolego. Co tak długo wyczekujesz na to odepchnięcie?
Bohaterowie woleliby pewnie dezintegrację niż Spotkać Boba Fetta.
Skubaniec.
Cóż za pycha, nawet jak na Jedi.
Ja chcę przetestować jeszcze te obrażenia fajne.
Jesteś pionkiem.
O, patrzcie. Patrzcie, jak mu dupnąłem, aż mu się odechciało nie uderzać. Kurde. Ale mam mało staminy.
Niech pogoń za błyskotkami nie mąci twojego osądu.
Ale coś za coś, nie? Mało staminy, ale duże obrażenia. Kurde, jak spierdzielił. Ty. Nie, no dupnął mi.
Dominacja nie jest tak dobitna, jak wam się wydaje. Przed wami jeszcze drugi, tyle.
Mhm. <laughs> Ale patrzcie, jakie to kółeczko jest popieprzone. Jeśli o obrażenia chodzi. Pewnie tu obrażenia są nakumulowane takie, że hej. Tylko żeby to jeszcze wchodziło elegancko to. Ale że to nie chce wchodzić nieraz, to przykro mi. Ja bym chciał 1 na 1 z jakimś typem, bo... Ty kurde. Aha, fajnie.
Nie stosujesz żadnej strategii.
Aha! Super! Super! Tak, tak! Zajebiście, kurde. Za gówno.
Przyjaciel, to jedna potworna pomyłka.
Jeszcze jeden, tak. No! Dogoń ją, dogoń! Na 3 strzały, dobra, na 3 strzały jest. Dobra, ten jest spocony jak... Dobra. Nałożenie obrażeń popieprzonych. Gościu jest na 3 strzały, dosłownie. Kurde mol.
Ventress i Savage Opress zawiedli mnie. Może tobie przydałby się nowy.
Dobra, patrzcie. Trzy strzały, nie ma gościa. To jest potęga.
Jak widzisz, moje moce Jedi dalece przewyższają twoje, a teraz ustąp.
Jak widzisz, moje moce przewyższają twoje, a teraz ustąp. Ustęp, ustąp. Do ustępu wejdź. Zamknij drzwi, zesraj się i spłucz. Za sobą.
Kapitulacja w obliczu naszej potęgi jest nieunikniona.
O ty draniu. Patrzcie. Raz, dwa. Gościu nawet sobie nie wyobraża. O nie. Ta psycholka. Abym chętnie ją na duelistu bym se użył. Na nią. Cyk.
Duma cię zawiodła.
Duma.
Zatrzymaj się i przemyśl.
Ilu ramion może potrzebować Grievous?
Okej, no i to tyle. To odważne, ale głupie.
Boba Fett toczy tę rundę i wystawia rachunek za wyświadczone.
Dobra, w takim razie dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. LOLO 320.